Cześć. Często bardzo lubimy przywoływać przykłady ze Stanów Zjednoczonych jako punkt odniesienia do komentowania branży farmaceutycznej w Europie. To może powiedzmy sobie dwa słowa na temat różnic między Stanami a Europą w kontekście rejestracji produktów leczniczych i też użycia substancji czynnych, które lądują w tych produktach leczniczych. Każda substancja czynna, tak zwane API, API od Active Pharmaceutical Ingredient, no jest to substancja, która może być użyta do wytworzenia produktu leczniczego. I teraz w Stanach Zjednoczonych, jeżeli tworzy się dokumentację produktu leczniczego, tak zwany Drug Master File, dokumentacja dotycząca substancji czynnej nie jest jawna. To znaczy producent powołuje się na dokumentację, która została złożona do organu regulacyjnego, więc stawiam tutaj duży wykrzyknik. Powtarzam jeszcze raz, firma farmaceutyczna może nie mieć pełnych danych na temat substancji czynnej, którą wykorzysta w produkcji własnego produktu leczniczego. Jeżeli chodzi o Europę, w Europie odpowiednik tego master file jest podzielony na dwie części. Jedna część to jest część, która jest jawna dla firmy farmaceutycznej, druga część jest jawna dla authority, dla organu regulacyjnego. I teraz co z tego wynika? W Europie część tej dokumentacji jest w posiadaniu firmy farmaceutycznej, w związku z tym firma farmaceutyczna w teorii ma pewną możliwość weryfikowania tejże substancji czynnej, która będzie użyta podczas wytworzenia produktu leczniczego. No dlatego też warto mieć na uwadze, że jeżeli kupujemy produkty lecznicze, które zostały zarejestrowane w Europie czy też w Polsce z wykorzystaniem procedur rejestracyjnych obowiązujących w Europie, czy też procedur narodowych, no to ta dokumentacja w teorii została w jakimś stopniu dokładniej sprawdzona przez firmę farmaceutyczną, czyli nie tylko organ regulacyjny, ale też MAH, firmę, która wprowadza produkt na rynek. Tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się, cześć.